Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Morrowind. Z tej strony oczywiście kachagra. I kontynuujemy pielgrzymeczki, słuchajcie. Zostało nam ich jeszcze tylko kilka. W związku z czym w tej chwili musimy się udać całkiem niedaleko, bo na południe tu od Gnizis do jaskiń Koal właśnie. Hmm. Tylko jakby tu wejść, bo jest stromo dość. Z tobą nie będę rozmawiać. Daj mi spokój. Mhm. Okej, au. Au! Dobra. Na południe, cały czas na południe, czyli trzeba iść tędy jakoś. O! Mamy dedry, dedryczne, Boże, dwemerowe ruiny. Nie dwemerowe, dunmerowe, Boże kochany, już mi się wszystko pierdzieli, słuchajcie. Um. Dobra, a gdzie tu jest zejście do tych kopalń? Jaskiń właściwie. Hmm, tu? No ne. Ne tu. Tu. Może tu. Tak, tu. Tak, to było tu. Pamiętam to. Dobra. No to słuchajcie, włazimy. I tutaj Vivec pokonał rumianylud, boga drełków. Później Vivec nauczył swe dzieci sporządzać zbroję z drełgowego wosku. No właśnie, no tutaj trzeba, że tak powiem, drełkowy wosk ofiarować w prezencie. Weźmy sobie oddychanie w wodzie. No i o, jest jakiś drełk. Tylko pytanie, czy on będzie miał... Ten nie ma. Mhm. Kolejny płynie. Jest. Nie będę po tych jaskiniach pływać. Z tego względu, że one są dość obszerne i za bardzo tu nic nie ma. Kolejny leci. Ten też ma, dobra. One są dość obszerne, tu nic ciekawego nie ma tak naprawdę, więc sobie wychodzimy stąd.
O. A, czy chcesz złożyć w ofierze drełkowy wosk i poprosić o błogosławieństwo? Eee, łaska męstwa, chwała Ci za Twe męstwo, Lordzie Viveku. Nigdy nie zwątpię i nie stracę odwagi, lecz zawsze stawię czoła wrogowi z godnością. Okej, czyli kolejne zadanko mamy wykonane. Przenieśmy się z powrotem do Gnizis. I teraz zostały nam już tylko dwa. Musimy udać się do Margan. Tam podpierniczyłam przecież ten jeden z indeksów. Mam nadzieję, że mnie nie pamiętają. No, nie powinni mnie w sumie widzieć. Ale sobie zapiszę.
Where would you like to go?
Okej. Hmm, I świątynia jest gdzie? Tu chyba. Chociaż nie, to chyba nie jest świątynia, to jest jakiś szynk czy coś takiego. To jest świątynia? Takie brzydkie? Co to się stało się? Zaćmienie księżyca dużego. Dobra, jest kit, nie pamiętają o mnie. Tutaj Merunes Dagon wzniósł ciężki głaz nad ludem Dwemerów, Dunmerów może. Vivek ży, żył Merunesa, by ten rzucił kamień Viveka, a nie w Dunmerów. Okej. No to jesteś ty, tak? Jestem Adhera, jeśli jesteś pielgrzymem, przeczytaj napis na tym durnym kamieniu. Grozi Dedrze. Lękam się twoich słów tak samo, jak twego herlawego ciała. Znieważaj mnie dalej, śmiertelna istota. Wkrótce będę ucztować na twych zwłokach. Ha! Groźne słowa, jak na kogoś to najwyraźniej wpadł, wypadł Guarowi spod ogona. Kiedy już ci zabiję, zgwałcę twoje zwłoki. Nie martw się, zrobię to delikatnie. Czarujący, prawda? Au. No wyciągaj tą bronię! Ojej. Jestem głupi łeb masz. Ciulu. Dobra. Tutaj Merunes Dagon wzniósł ciężki głaz nad ludem Dunmerów. Vivek lżył Merunesa, by ten rzucił kamień w Viveka, a nie w Dunmerów. No to już czytałam. Twoja pielgrzymka do kaplicy w Margan dobiegła końca. Super. Okej, słuchajcie, przeniesienie. Została nam ostatnia najgorsza rzecz. Kurde, właśnie, moment, bo ja muszę to mieć przy sobie, bo Ghost Fence, bla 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 bla. Soul Gem, czyli, czyli kamień duszy muszę tam położyć, czyli muszę jakiś kupić. Mam nadzieję, że ta w Gildii Magów będzie miała puste kamienie dusz, bo to chyba o pusty chodzi głównie.
I will listen, Outlander, but make it quick.
Hop.
If there's anything I can do, I am humbly at your service.
Siemka, koleżanko. Handel. Handel. Mały klejnot, skrzekacz. Nie mów mi, że wszystkie masz pełne, bez kitu, kobito. Oj, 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 oj. Eee, chyba będę musiała paki poprzeglądać w takim razie w Balmorze, bo czasem się zdarzają klejnoty dusz. O mamuniu.
Quickly, Outlander, I haven't much time.
Przepraszam pana.
Quickly, Outlander, I haven't much time.
O. Dobra, nie wiem, czy nędzny wystarczy. Słuchajcie, najwyżej zapiszę i później wczytam. Bo nie wiem, czy nędzny wystarczy, szczerze wam powiem. Nie mam pojęcia. Ale teraz robimy tak, interwencję bóstw. W ogóle ja jestem geniuszem. Jak byłam wampirem, ja w ogóle z tych interwencji nie korzystałam. Kompletnie o tym zapomniałam, nie? Nikt z was mi nie napisał, że przecież się mogę do miast przenosić w ten sposób. Ale to trzeba być mną. Nie wiem, czemu ubzdurałam sobie, że jak jesteśmy wampirem, to te zaklęcia nie zadziałają, bo są zbyt święte. W sumie miałoby to jakiś sens. Ale wydaje mi się, że te zaklęcia by działały. A ja tego po prostu nie sprawdziłam, bo po co? What the fuck? Spadło. Co to za kurde cień?
Wow! Akrobatykę niedługo będziemy mieli na stówkę, słuchajcie. Nie! Widzimy się za chwilę. Witam ponownie po krótkim cięciu. Yy, no, lecimy dalej do Ghost Fence, tak? No, nas ostatnio wywaliło. Nie wiem, coś dzisiaj, słuchajcie, trzeci raz mnie wyrzuca. Raz mnie wyrzuciło poza nagrywaniem, jak po prostu levelowałam, tak? Więc nie wiem, co się dzieje. Dziwna sprawa. Dawno nie miałam takich problemów z grą. Zapiszę sobie może tutaj, żeby już znowu nie latać tego dystansu. No już zaczyna wiać, już zaczyna być nieprzyjemne. Mam nadzieję też, że to, co przy sobie mam, czyli ten nędzny kamień dusz, wystarczy, bo nie napisali w sumie, jaki to ma być kamień dusz. Chyba jakikolwiek, bo pamiętam, że kiedyś jak robiłam, miałam chyba wielki pusty przy sobie. Ten największy, to też mi go zabrało. Nie wiem, co mnie znowu widzi. No ale słuchajcie, lecimy. Nie ma co. O, słodki gwarek. To są takie urocze. Nie widzi mnie, dobrze. Nie lubię ich zabijać. Łe, miałeś mnie nie widzieć. No ale nic, to lecimy. Nie mam pojęcia, co mnie znowu widzi. Ale będzie mnie gonić przez pół świata. O, tu jest szczur. Oż ty! Nie widziałam tego skrzekacza, bez kitu. Ale to nie był on. A może? Chyba był on jednak. No nic, nieważne, słuchajcie, nieważne. O matko. Kolejne dwa. Au. Co za upierdliwy świat. No dobra, jesteśmy w połowie drogi do upiornej bramy. W upiornej bramie jeszcze nie raz będziemy.
Ja się zastanawiam, czy jak już tu jestem, to czy... To czy, to czy, to czy od razu w upiornej bramie nie wykonać zadań dla świątyni. Auć. Chociaż oni mogą wykona-, yy, oni mogą wymagać większego awansu. A awansu nikt mi nie da, póki nie mam jakiejś tam ilości questów też wykonanych, więc... No, wydaje mi się, że yy, chyba upiorna brama jednak musi iść na sam koniec, bo zadania no już są trudne po prostu. W ogóle jak wygląda mój e, długie ostrze? dziewięćdziesiąt trzy. Okej. No bo wiecie, że jak dobiję z długim ostrzem do stówy, to zmieniamy broń, nie? Na coś innego. Na przykład broń obuchową, którą mam na sześćdziesiąt cztery, włócznie mam na czterdzieści pięć, można byłoby podlewelować. No. Krótkie ostrze mam na czterdzieści pięć. Wiecie, żeby była, było zróżnicowanie, bo e, latać z tym mieczem to właściwie, wiecie, przechodzimy jak burza tak naprawdę, żeby nie było za łatwo, bo, bo to też nie o to chodzi, żeby właśnie grać na takiej zasadzie, że wiesz, wiecie, jestem czołgiem i, i nic mnie nie powstrzyma, nic mnie, nie wiem, nie zatrzyma, nie pokona i tak dalej, nie? Chociaż Mastrus jak mi zapierniczył przez łeb, to, to zabolało, to, to muszę przyznać. No chodź tu. No. Leżeć. Kolejny jakiś coś, ktoś. Ej, gdzie tu jest otwarcie? O. Ja nie wiem, no takie zabezpieczenie, słuchajcie, na potwory, które mieszkają właśnie za Ghost Fence, nie? Żadnych strażników, nikogo. No i może taki jegomość by se nie przeszedł, ale w sumie po cholerę ma tu łazić i, i, i wkurzać ludzi. Eee. Ta, to tutaj to się ciężko włazi, ale to jest tu właśnie.
Kaplica upiornej bramy. Czy chcesz złożyć w ofierze klejnot duszy i prosić o błogosławieństwo? Łaska dumy, chwała Ci za Twą dumę, Lordzie Viveku. Nigdy nie zwątpię w siebie, ani w swój lud, ani w swoich bogów i po wsze czasy będę je czcić jako prawa naszych przodków. A podczas pielgrzymki, której celem była upiorna brama, udało mi się przeczytać łaskę dumy. No wydaje mi się, że to są chyba, słuchajcie, wszystkie pielgrzymki już. Dlatego ja pozwolicie, że się cofnę, przeniesienie. Pogadajmy sobie z tą tutaj, o siema. Co cię sprowadza do świątyni, Kasja? Czy dość sumiennie wypełniasz swe obowiązki? A zanim otrzymasz ode mnie jakiekolwiek zadania, musisz pokazać, jak silna jest twa wiara. No dobra, siedem łask. Tak, udało ci się ukończyć pielgrzymki siedmiu łask. Chwała ci za to. Teraz czeka cię awans i poważniejsze obowiązki. Okej, awans. Świątynia uznaje twoje zasługi, Kasja. Teraz możesz zwać się wtajemniczony Kasja. Akolita. I koniec. Obowiązki. Nie mam dla ciebie żadnych obowiązków. Może Endryn Letan w Ald'ruhn albo Trar w Molagmar będą mogli ci pomóc. Dobra, to w tej sytuacji lecimy do Ald'ruhn.
Welcome, friend. Please.
Tak myślę. W ogóle sorry, że tak dziwnie może mówię, ale ugryzłam się, jak jadłam coś. Ja mówię, tak wkurza polik. Czuję się taka spuchnięta w tym miejscu. A boli pieruńsko. Pierońsko boli. Dobra, no to tędy sobie przejdźmy.
I don't know where to begin. It is such an honor to meet you.
Co ja w ogóle mam na sobie? Tarczę jakąś. Błogosławieństwo upiornej bramy, tarcza dwadzieścia pięć. No okej, niech se będzie. Myślę, że jedno zadanie zrobimy dla mm, tutaj świątyni w Ald'ruhn. Mm, M C V. Żeby nie latać przez całe miasto, wiecie o co chodzi. Dobra. Wejdźmy tu, zapiszmy, żeby nie było. I teraz y, oznaczenie, szybko oznaczenie. O, nie udało się. No naprawdę. No. E, e, dzień dobry. Co cię sprowadza do świątyni, Kasja? Czy dość sumiennie wypełniasz swoje obowiązki? Tak, świątynia wymaga od swoich członków, aby okazywali współczucie.
Vivec często okazywał współczucie swoim wrogom. Ty również musisz się tym wykazać. Chram Maelkashishi jest poświęcony bestii, jaką jest Sheogorath. Musisz się tam udać i uleczyć orczycę imieniem Bulfim Gro Sugars. Ta mikstura to lek na spaczenie, weź ją. W końcu jest lek na spaczenie czy nie ma? Bo ja słyszałam ostatnio, że nie ma. Chyba coś tu ktoś kręci. Weź ją, powinna wystarczyć do uleczenia Bulfimy. Pamiętaj jednak, że jest ona dość droga. Dobrze by było, gdyby udało ci się nauczyć jakiegoś zaklęcia, na przykład daru Rims, i zwrócić mi miksturę. Co za typ w ogóle? Dobra, przypomnij mi, gdzie to jest. Udaj się do Altveloti i wyrusz stamtąd na wschód, mijając daedryczne ruiny Ashalmavia. Nie zmieniaj kierunku marszu, dopóki nie dotrzesz do pasma górskiego. Następnie podążaj szlakami na południe, dopóki nie miniesz kolejnych daedrycznych ruin. Kasja. Zachowaj jednak ostrożność w Melkashishi. Ci, których bóstwem jest Sheogorath, bywają nieprzewidywalni. Nie zapuszczaj się w te ruiny zbyt głęboko. Tylko tak bardzo, jak będzie to konieczne. Słuchajcie, ja myślę, że tu byśmy sobie zakończyli. Też odcinek będzie y, krótki, bo szczerze nie chcę zaczynać następnego zadania z tego względu, że trochę się tam idzie. A nie chcę tam dojść i po prostu yy, skończyć odcinka, więc ja myślę, że po prostu na chwilę obecną przeniesiemy się do Gnizis, bo stamtąd będziemy ruszać.
Ah, welcome.
No i następny odcinek już yy, będziemy udawać się. Udamy się po prostu. Udamy się właśnie do tych ruin Malkashishi. Więc tak jak zaczęliśmy odcinek w Gnizis, tak go skończymy.
We make a special trip just for Say no.
W związku z czym e, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obecność. Co to było? Bardzo Wam dziękuję za obecność, za wsparcie. Jeszcze raz za to, że komentujecie, lajkujecie. Tak jak mówię, jeżeli się podoba, róbcie to dalej. Ci, którzy są nowi, subujcie po prostu i bądźcie na bieżąco z nowymi odcinkami, jeżeli chcecie mnie dalej oczywiście oglądać. No i tak naprawdę to na chwilę obecną tyle. Ja się z Wami cieplutko żegnam i trzymajcie się do następnych odcinków. Pa!